Trwa walka o zdrowie czteroletniego Krystiana Klekota, chorego na dystrofię mięśniową, śmiertelną chorobę genetyczną. Terapia genowa, która może zatrzymać postęp choroby, kosztuje aż 16 milionów złotych. Dlatego Stowarzyszenie Teraz Dębica z partnerami zorganizowało Dębicki Festyn Rodzinny w Parku Sokoła. Mimo niezbyt sprzyjającej pogody przyszły prawdziwe tłumy.
Tak, moc dobroci, walczymy dalej, nie poddajemy się. Zbieramy dalej.
Dębiczanie mają wspaniałe serca, duże, współczujące i za to dziękujemy wszystkim.
Myślę, że frekwencja bardzo dopisała, przyszło bardzo wiele osób, a to, co jest najważniejsze, to to, że właśnie każdy oferuje swoją cegiełkę i dokłada pieniążki na leczenie Krystiana Klekota, bo właśnie z tego powodu, w tym celu, w tej intencji zorganizowaliśmy to dzisiejsze wydarzenie.
Wszystkich czekała moc atrakcji, od koncertów i pokazów przez pyszne jedzenie, zabawy i warsztaty dla dzieci. Dla uczestników przygotowano także m.in. warsztaty artystyczne i rękodzieło, zabawy z masą solną, strefę dla najmłodszych, pokaz pierwszej pomocy oraz pyszne jedzenie.
Jesteśmy tutaj, żeby pomóc Krystianowi.
Impreza jest wspaniała, pogoda dopisała, jak również uczestnicy, występy artystyczne, cały czas trwa loteria, jak również warsztaty artystyczne. Oprócz tego można zakupić coś dobrego w charytatywnej strefie gastronomicznej, także wiele atrakcji i wiele serca od ludzi.
Cieszy frekwencja duża, tak duży odzew, no i przede wszystkim ci, którzy się zaangażowali w to przedsięwzięcie. I to jest piękne w tym wszystkim, że właśnie tego typu wydarzenia są wspierane i każdy bez problemu na zaproszenie odpowiedział. To jest piękne.
Bardzo nam miło, że możemy tworzyć dobro i po prostu być tutaj razem z wszystkimi, którzy chcą pomóc Krystiankowi.
No pewnie, oczywiście, że warto. Zawsze warto pomagać. W takim celu my bardzo chętnie.
Jak najbardziej pomagamy, zbieramy, bo jesteśmy już coraz, coraz bliżej celu. Już pierwszy milion nam wybił, także zachęcamy do zbiórki i do pomagania.
Pomagamy nadal, zachęcamy do wpłaty na zbiórkę dla Krystiana Klekota.
Przyszłam, bo się dowiedziałam, że jest festyn i lubię takie rzeczy wojskowe, policyjne i tak dalej, i tak dalej.
Jesteśmy dzisiaj na pikniku, lubimy wspierać takie inicjatywy, gdzie nie dość, że pomagamy, to po prostu jeszcze możemy coś dać od siebie, czyli wiedzę. Dzisiaj pierwsza pomoc w wykonaniu druhów, pierwsza pomoc przedmedyczna, również złamania, opatrywanie ran i koło fortuny z nagrodami.
Sporo emocji wzbudziła charytatywna loteria z atrakcyjnymi upominkami. Jedną z głównych nagród był wyjazd nad morze ufundowany przez pracowników Zakładu Karnego w Dębicy.
Ja gratuluję bardzo gorąco Wam wszystkim tutaj udziału w tej szlachetnej imprezie. W losowaniu nagród nie każdemu się uda, ale nagroda główna bardzo ładnie się nam rozlosowała. Bardzo szczytny cel. My jako Służba Więzienna staramy się wspierać takie inicjatywy. Ja się bardzo cieszę.
Finałem wydarzenia był koncert zespołu Grzane Wino.
Jeszcze słońce dla nas zaświeci, Jeszcze wiatr do tańca będzie grał. Pośmiejemy się beztrosko jak kiedyś, chociaż świat już nie jest taki sam. Jeszcze wiosny zapachną dla nas i przejdziemy nie jeden trudny szlak. Pokłonimy się górom o świcie, chociaż w oczy nam sypie dziś piach. Chcemy poczuć się znowu jak w domu, tak jak ptaki, gdy wracają do gniazd. I nie chcemy szeptać po kryjomu, a na życie prawdziwe mieć czas.